Kukiz podkreśla, prezes zobligował się publicznie. Paweł Kukiz. Jarosław Kaczyński publicznie zobligował się do wykonywania postulatów Kukiz'15. Znak zapytania. Dobrze by było, gdyby ustawa antykorupcyjna została przegłosowana jeszcze w czerwcu, a przynajmniej do pierwszego pakietu ustaw z Polskiego Ładu. To będzie dowód na wywiązanie się z umowy i dobra zapowiedź na przyszłą współpracę, stwierdził Paweł Kukiz, komentując umowę programową z PiS. W poniedziałek prezes PiS Jarosław Kaczyński i lider Kukiz'15 Paweł Kukiz przedstawili szczegóły zawartego pod koniec maja porozumienia programowego. Zakłada ono, jak mówił Kaczyński, że PiS poprze szereg ustaw ważnych dla ugrupowania Muzyka, m.in. ustawę antykorupcyjną, o dniu referendalnym, a także o sędziach pokoju, czy, o czym wspomniał Kukiz, powołany zostanie zespół do spraw prac nad nadaniem każdemu obywatelowi RP indywidualnego, biernego prawa wyborczego. W zamian Kukiz'15 będzie wspierać projekty z Polskiego Ładu. Odnosząc się do ogłoszonych postanowień, Kukiz podkreślił, że prezes PiS zobligował się publicznie, przed kamerami do wykonania kluczowych postulatów Kukiz'15. Dobrze by było, gdyby ta ustawa antykorupcyjna została przegłosowana jeszcze w czerwcu, a przynajmniej odbyło się przynajmniej jedno czytanie w Sejmie, powiedział poseł. To będzie dowód na wywiązanie się z umowy. Projekt ustawy trafił do Sejmu już na początku czerwca i zakłada, że osoby skazane za określone przestępstwa korupcyjne mogą być pozbawione praw publicznych, a sąd będzie musiał orzec wobec nich zakaz zajmowania wszelkich lub określonych stanowisk w spółkach, w których Skarb Państwa ma co najmniej 10% udziałów. Do jesieni, do pierwszego pakietu ustaw z Polskiego Ładu musi być przynajmniej uchwalona ustawa antykorupcyjna, to z całą pewnością. To będzie dowód na wywiązywanie się z umowy i zapowiedź nadziei na dobrą, przyszłą współpracę, zadeklarował lider Kukiz'15. Kukiz uznał także, że ważne dla niego jest to, że pod punktem dotyczącym rozpoczęcia zmian w ordynacji wyborczej podpisał się Kaczyński. To udowadnia, że prezes ma świadomość, że takiego indywidualnego prawa nie ma i to jest bardzo ważne, podkreślił.